Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj jest piąty dzień wędrówki po Orlich Gniazd. Jest 8:18. Wstawało mi się ciężko, ponieważ wczoraj w ogóle odpadłem. Chyba o 22 zasnąłem, obudziłem się o 2 w nocy, przerażony, że to już jest rano i mam wyciemnione okno i że już powinienem wstawać i wychodzić. Okazało się, że była 2:30 bodajże, więc się położyłem spać. Wstałem o... nie wiem, o której wstałem, o 7 chyba wstałem. I się tak zbierałem, jeszcze coś tam na Instagrama wrzucałem relacje. No i teraz 8:18 pada. Pada i chyba i cały dzień dzisiaj pada. Ma padać lekko. W ogóle założyłem krótkie spodenki, ale później stwierdziłem, że jednak założę długie, wodoodporne. 17 km, jakieś 4,5 godziny do Krakowa. Więc idę do sklepu, tam sobie kupię coś do jedzenia na śniadanie i ruszam w drogę. No i dzisiaj będzie znowu z ręki więcej niż z tego, ze statywiku. Jeszcze nawet nie wiem, czy nie będzie zaraz z GoPro. W drogę. No i jedyny sklep w okolicy jest zamknięty. Ja w ogóle nie wiem, wczoraj też był wieczorem zamknięty. Ja nie wiem, od której do której te sklepy są otwarte tutaj. Co ci ludzie tutaj w okolicy jedzą? Tylko gofry i <laughs> ser smażony z pobliskich gospodarstw. Chyba muszą jeździć gdzieś daleko. O, bardzo proszę. Piwnica pod nietoperzem, ale to jest zamknięta. Nie ma co się żalić. Zawijamy się. Czasem słońce, czasem deszcz, jak to się w Indiach mówi, nie? Dzisiaj deszcz, jutro słońce. A i tak jest fajnie. A gdybyście się zastanawiali, skąd pochodzi pstrąg ojcowski? Nie, to jest kilka pstrągów. Rybki! O, widzę jedną. No, chyba trochę mało tych rybek. Rybki! Ale swoją drogą słyszałem, że się bardzo trudno hoduje pstrągi, że często... No tutaj jakoś nie widzę ich zaludnienia, przerybienia.
Zasłonili w ogóle wlot do rury, żeby pstrągi nie wskakiwały i nie uciekały. Ale to byłoby <laughs> czaderskie. Jak rybka Nemo. Tam ucieczka z akwarium. A jeśli chodzi o nocleg, to bardzo ładna agroturystyka. Droga. 140 za noc. Więc myślę, że nie każdego z Was będzie stać. Ale tutaj w ogóle w Ojcowie to każdy dom jest noclegownią i w okolicy, więc myślę, że można coś tańszego znaleźć. Minus tego miejsca to to, że było chłodno. Dało się to odczuć. Od razu wskoczyłem pod kołdrę i ścięło mnie. Nie wiem, jak oni tam funkcjonują zimą, bo nie było tam żadnych grzejników ani otworów od jakiegoś ogrzewania kominkowego czy coś w tym stylu. Nie wiem, czy nie wstawiają jakichś grzejników elektrycznych zimą. Skała. Skała płaczu. O, tutaj jakieś nawet wejście za skałkę jest. Ale no co mam to zrobić? <laughs> Trochę mi się nie chce się przyciskać. No nie, nie będę się przyciskał. Dla jakichś dzieci. Trochę szkoda, że taka niewdzięczna pogoda dzisiaj jest. Ewidentnie jest tu przepięknie. Wszędzie dookoła skały. Jest tutaj dużo jakichś ścieżek rowerowych. Nie, nie wiem czy rowerowych, ale jakichś ścieżek, które prowadzą do ciekawych miejsc. I myślę, że warto tu przyjechać nie tylko obejrzeć ruiny zamku, których nie widzieliśmy. Przepraszam, ale otwierają dopiero od 9, więc to było oczywiste, że dzisiaj rano ich też nie obejrzymy. Tylko trzeba mieć troszeczkę czasu, no i chcieć wysiąść z samochodu i pochodzić po okolicy. Ale te filmy są kierowane do osób, które lubią aktywnie spędzać czas, więc piszcie w komentarzach tam na dole, co warto tutaj obejrzeć. Może komuś tu się przyda. A ponoć jest tu kilka perełek poukrywanych gdzieś na uboczu.
Całkiem, całkiem ta jaskinia. Swoją drogą wygląda, jakby była przez kogoś stworzona. Nie wiem, głęboka na 10 metrów? To jest dosyć szeroka, jest ławeczka, a w razie deszczu można się tutaj schować, a nawet może przebiwakować. Tylko trzeba wziąć pod uwagę, że tutaj w dole jest droga, więc wiecie jak z tym biwakowaniem. Co za rozstrzał, jeśli chodzi o drogowskazy. Dosłownie, nie wiem, z 30 minut temu pokazywało 4,5 godziny, tu pokazuje 2,5 godziny, a mapa CZ pokazuje 5. Więc... O Boże! Jaki czad! Nie no dobra, to trzeba zobaczyć. Matka Boska umieszczona tutaj, o, tutaj, o, w tym miejscu. Zrobię wam zbliżenie. To jest niesamowite, że tutaj w górach szczególnie, albo też na wsiach jest taki kult Matki Boskiej, że jest prawie wszędzie. Co chwila spotyka się kapliczki albo krzyże. To niestety nie jest nasza trasa. My idziemy tą oto piękną dróżką. Fajnie. Może kiedyś tu przyjadę. No ale drogi się nie wybiera. To droga wybiera nas. Więc podążajmy w tamtym kierunku. A tutaj pewnie jeszcze jest źródełko. Dobra, tak tylko w locie wam pokażę, bo pada coraz mocniej, ja zatrzymuję się co 10 minut, więc... Dobra, chodź. Niżej, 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 niżej. O, jest i źródełko. Opuszczamy Ojcowski Park Narodowy i ruszamy do Krakowa, do dawnej stolicy Polaków.
Już za mną 6 km w półtorej godziny docieram do asfaltu, w którym teraz, czy mam nadzieję, że to zaraz jakiś będzie wioseczka i sklepik. Trzeba sprawdzę tę aplikację chyba. Już, już idę. A ja tu na deszczu, wilki szczekają. Ach. Ale ładny wilczek. Se pogadaliśmy. Kolejny piesek i kolejny. O! Myślałem, że się już pożegnaliśmy. O! Zaraz może startuję kury. Nie, bo tutaj sobie kury chodzą przy płocie na ścieżce psa. Ale już. Powiem wam, że kury najbardziej mnie przerażają. To jest... A cóż to? Znalazłem piłeczkę. Czy to pana? Znaczy nie wyglądasz, jakbyś się bawił piłeczkami. Ale i tak ci to zostawię. O, tutaj. Hop. Może znajdziesz kiedyś. Szukaj, szukaj, szukaj. Tak sobie właśnie wędruję tą doliną Prudnika i powiem wam, że ci wszyscy ludzie, którzy tu mieszkają, mają tak cholerne szczęście mieszkać w takim pięknym miejscu, ale ktoś kurwa wymyślił, że na terenie otuliny parku, Ojcowskiego Parku Narodowego powstanie zbiornik retencyjny i chcą zalać to miejsce. Aż mi się w głowie nie mieści. Śpieszmy się. Tak piękne miejsca szybko się zmieniają. Parafrazując poetę, jeśli macie jeszcze czas i możliwość, przyjeżdżajcie obejrzeć to miejsce, ponieważ niedługo może przestanie istnieć. Stąd wyruszyłem. Tędy sobie wędrowałem. Dolina Prudnika, to chcą zalać. A może dotąd. Ale jesteśmy teraz tutaj. I teraz tutaj taki jakiś taki koziołek i do Giebułtów.
A nie wiem, czy ten odcinek to nie jest ten odcinek, który jest odcinkiem... Nie, to są jakieś domostwa. To chyba normalnie się będzie szło do Krakowa. Ale Houston, pojawia się problem. Czuję, że lecę na oparach. Brakuje mi paliwa, z tego co patrzę na tą mapę, to może w Giełbutówku coś się uda kupić, ale nie zdziwiłbym się, gdyby... O, Pękowice. Może w Pękowicach, więc lećmy. Im szybciej tam dotrę, tym szybciej coś zjem. Zostało mi jeszcze 10 km do Krakowa, do końca szlaku. Czyli tak 2 godzinki powiedzmy. Ale teraz ostrożnie, bo przechodzimy przez jezdnię. No, no, no. Chyba się przeniosłem w czasie. Tutaj szlak prowadzi. Trzeba powiedzieć, że oznakowania tutaj szlaku bywają różne. Są odcinki, gdzie jest dobrze oznakowane, a są odcinki, gdzie trzeba czasami tych oznakowań poszukać. Wilczy apetyt na szlaku. Uratował mi życie. No to, moi drodzy, smacznego. La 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 la. Od razu idzie się inaczej. Wow. Jak ja tego potrzebowałem. No, moi drodzy, to jest ten odcinek zamknięty, albo gdzie są utrudnienia. Zaraz zobaczymy, co na nim się kryje.
No i faktycznie coś tutaj się dzieje. Jakieś głębokie wykopy. Nie wiem, co to ekipa robi. Ale można sobie tu przejść boczkiem. Dzisiaj co prawda po tych ostatnich deszczach nie wygląda to za fajnie. Ale tutaj mam nadzieję, że nam się da przejść po koperku. No, powiem szczerze, że są utrudnienia w chuj. <laughs> Koperek, kurwa! Nie wiem, co tu budują. To jakąś drogę, a tutaj chyba będzie jakiś wiadukt. Nie wiem, co będzie. Jestem zły w zgadywaniu takich rzeczy. Mam nadzieję, że idę przez... Nikt mi zaraz nie opierdoli. O! Ale asfalt. Uratowani! <laughs> Dobra. Za bardzo odbiłem w bok. Aaaa! Teraz mnie jeszcze wciągnie. Dobra. Tam było przejście. O, tu też jest jakiś... Nie, to będzie zejście z góry. Dobra, idę tutaj. Z daleka wydawało się, że tam też jest jakaś budowa. I tak sobie myślę, taka błotnista droga, to nie, to idę. <laughs> Dobra, chociaż... O ja pierdzielę. Teraz to by się przydała jakaś mokra, soczysta trawka, żeby mi te błoto z butów oczyściła. Ale zanim wejdziemy na trawkę, to najpierw przydałoby się opuścić strefę zagrożenia. Uwalone w taki sposób. Spacer farmera. Jezu, no nie umyło. Lepiej. Do miasta idę, nie? Więc przydałoby się jakoś wyglądać.
Okej, <laughs> chciałem kałużę, ale nie myślałem o czymś takim. Dobra, wbijamy tu na górę i obejdzie. Co za życie. Okej. No a tutaj jest ścieżka górą. No dobrze. To chyba tyle, jeśli chodzi o nasze utrudnienia. Jak widać, są i całkiem niezłe, ale nie takie, byście ich nie pokonali. A podejrzewam, że na wiosnę a podejrzewam, że wiosną może już ich nie być. Dobrze, to teraz prościutko do Krakowa. No dobrze, moi drodzy, Kraków zdobyty. 18 km w nogach, jest godzina 13, ale to nie koniec, ponieważ zostało mi jeszcze ponad 2 km, jakieś 30 minut marszu i muszę się dostać do dzielnicy Krowodrza Północ, gdzie znajduje się czerwona kropka, o którą za chwileczkę się otrę i zakończę kolejny szlak długodystansowy, który zrealizowałem w tym roku. Ale się rozpędziłem, aż przeszedłem moją kropkę końcową, która znajduje się tutaj przy przystanku, przy pętli tramwajowej na jakiejś tam górze, na K. Moi drodzy, dzisiaj 21,5 km w nogach, przeszedłem 17,5 km końcowej trasy w 5,5 godziny, dochodząc do mojej kropki, która zamyka szlak Orlich Gniazd. I teraz mogę już spokojnie wrócić do domu. O, zaraz wsiądą ludzie. 166 km. Nieźle, co? Pada. Pada, pada, pada. Więc poszukam. O, mój tramwaj już podjechał, którym mogę dojechać na dworzec. A na dworzec główny jedzie się tramwajem 50. Więc szybko biegnę, żeby tam wsiąść. Mam nadzieję, że można kupić bilet. A można wewnątrz. Więc do zobaczenia na kolejnym szlaku. Niech to szlak.